Nice. Janek się nie doli w tym meczu. Jak się nazywa lekarz od knagi?
Nagolog.
Jak?
Nagolog. Nie żartuję, nie mam pojęcia.
<laughs> No domyślam się, że nie. Już nie mogę z tego niebieskiego.
Uwielbiam te mikro.
<laughs>
Hey, hey. Come, come, come. Bro, come, come to me.
What?
Come to me, come to me. I will show you something.
Fuck.
Walk. Watch this.
Window.
Look at it, look, look.
<laughs> Show this to green, show this to green. No! Where is the...
What is that gone?
<coughs> I don't know.
What?
Oh, I have it, I have it. Show it, green.
Look at it, look at it, look at it, look, look.
No ten mecz był krótki, ja bym zagrał jeszcze jeden potem, nie wiem jak ty.
No nie, no krótkim meczem kończyć to nie.
Janek, masz pakę?
Plantuję od CT. Short, short, short.
On musi podejść, nie pikuj, nie pikuj go, nie pikuj go, Kamil.
Nie przypilnowałem Kamyla tak jak trzeba.
<laughs> Kamil, bo jest obciążeniem tej drużyny.
Ale obiecałem młodemu, że się nim zajmę. <laughs>
Jak ten na morzu śmierci. Janek, obiecaj mi. Tak? Co? Zajmij się Kamylem.
Wszyscy biegną za tobą, wiesz o tym?
Właśnie wiem, mam wrażenie, że w jakimś guru się stałem, a nie chcę nim być już. Chłopaki, po chuj nas tutaj pięciu, co?
Lecę kurwa w pięciu tam.
Pięciu raz. Janek, trzymaj mnie.
Przesteruje mnie?
No i to w chuj, stary. Jak to robisz?
No ja mam zewnętrzną kartę, do której wpinam mikro i mogę ustawiać tutaj czułość.
A masz to takie przekręca, tak?
Potencjometr.
Potencjometr?
Tak.
Czyli co, jak ci nie stoi, to sobie przekręcasz?
<laughs> Dokładnie.
Czegoś, Sora, tylko minutę. 200% mocy.
Muszę podgłośnić siura.
<laughs> Zobacz, co się stało!
Bumba.
Jarosław Kaczyński rzucił 3 granaty w tym meczu.
Standardowy dzień. Ja biegnę za Jarosławem Kaczyńskim, bo to wielki przywódca. Zestresowałem się.
A co, stanął ci trochę, czy co?
No tak dygnął lekko.
Okej. Wiesz, jak powiesz brak ammo od tyłu, to też jest brak ammo?
Nie.
<laughs> Dobrze, sprawdzam cię.
<laughs>
Ale potrzebował chwili. Nie?
<laughs> To takie dwie szare komórki, jedna z lewej, jedna z prawej, takie cyc, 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 o, o!
Hola, hola.
Ładuje mnie.
Janek.
Janek. <laughs> Chciałbym mieć konia.
Nie chciałbyś. W cholerę roboty i hajsu.
Strasznie drogie bydlaki.
Dobra. To już nie chcę konia, <laughs> chcę kurwa. Od razu mnie zjechali.
A za tak masz konia, to możesz nosić epickie buty.
To jest takie dzyń, dzyń.
Czy kowbojki. Chociaż w sumie czekaj, nikt tego nie sprawdza, możesz tak sobie kupić.
Nie, nie, to musisz pokazać kartę konia, jak to kupujesz.
Ja,
Karta
Inaczej nie sprzedają.
<laughs> kartę konia.
konia!
Jednego z nas.
Biegnę.
No, no dobrze.
Ale biegnie, ale biegnie.
No nie! Czemu to nie podniosło?
Nie trafił.
<laughs> Dobra. Ale to...
Chyba mu nie smakuje.
Ale to jebie. To jest na pewno dobre? No ale to kurwa cap i ja... 4 zł za to dałem.
Po co kupiłeś kefir?
No bo nie próbowałem nigdy, dobra, <laughs> chciałem spróbować. Jeszcze. Jaki to ma skład? Czekamy na Janka.
I co, spróbował tego kefiru?
No czekamy na ciebie <laughs> właśnie. Dobra, testuję.
Ja też na siebie czekam, już jestem.
Uwaga.
Trufla zostaw.
<laughs>
Kurwa, ludzie za to płacą?
Co nie?
To jest...
Co wy mówicie? Kefir jest bardzo dobry.
Skisłe mleko.
No jak można?
Kompletnie się nie zgadza.
Czekaj jeszcze jeden. Wypiłem już pół butelki kefiru. Nie, jakoś dziwny to jest.
<laughs> Ale niedobry, oble.
No bo jest niedobry, ale ma coś w sobie takiego. A gdybyśmy cię namówili jednak?
Dobra, ja lecę.
<laughs>
Też już myślałem.
Też myślę.
Co? Co się stało?
Mówię, a gdybyśmy cię namówili jednak?
A ty, dobra.
<laughs> A, tacy jesteś. Nie, nie, ja muszę jeszcze sobie kolację zrobić. Mam do zrobienia omleciki z tortilką, szyneczką i serkiem.
Uuu.
Na to sriracha.
Uuu, no to smakuwa.
Smakens.
No, no a nie k***a kefir.
Smacznego.
<laughs>